Witam w Górka News, programie poświęconym wydarzeniom w naszej szkole. W dzisiejszym programie o święcie jedenastego listopada, o sytuacji na Ukrainie, o przyszłej modernizacji parkingu szkolnego. Z okazji sto czwartej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości uczniowie pod opieką pana Grybosia zaprezentowali krótką akademię na holu szkoły. Druga informacja dotyczy sytuacji na Ukrainie. Rada Samorządu Uczniowskiego podejmuje kolejną akcję pomocy starszym i dzieciom z zaprzyjaźnionej parafii w Chodorowie, którym coraz trudniej jest o pożywienie. Akcja zbiórki żywności odbędzie się w dniach od szesnastego do osiemnastego listopada. Prosimy o tę pomoc w formie żywności długoterminowej i raczej suchej, typu kasza, ryż, makaron, ale również konserwy. Od środy do piątku prosimy przynosić te produkty do kantorka nauczycieli W F. Rada Samorządu Uczniowskiego też przyłącza się do tej akcji. Jak informowaliśmy, część zebranych funduszy z akcji Kup se Ciacho trzy będzie przeznaczona też na ten cel. Teraz przeniesiemy się na parking szkolny, gdzie znajduje się nasz reporter Bartek.
Witam, znajdujemy się na parkingu szkolnym, na którym powierzchnia za niedługo zostanie poddana renowacji. To świetna informacja dla naszych uczniów, którzy zostawiają tutaj swoje samochody. Dziękuję za uwagę, przenosimy się do studia.
A, to już. Dzięki Bartek, to już wszystkie newsy na dziś. Dziękujemy za oglądanie oraz zapraszamy na kolejne materiały.